Cześć! W tym materiale chciałbym Ci opowiedzieć więcej o tym, czym jest 3-miesięczny Grow and Flow. Na starcie od razu zaznaczę, że jeżeli jesteś nauczycielem jogi, pilatesu, może tańca, może nauczycielem fitness i zbierasz regularnie nowych uczniów na swoje grupy stacjonarne bądź właśnie na kursy stacjonarne lub potrzebujesz narzędzia do tego, aby promować swoje wyjazdy bądź warsztaty, to to jest właśnie wideo dla Ciebie i pokrótce postaram się pokazać Ci, czemu taki program jest wart Twojej uwagi. Na wstępie zobaczmy sobie tak naprawdę, co mówią o samym programie już uczestnicy, którzy przeszli przez taką pierwszą edycję tego programu i zaznaczę, że głównie są to właśnie osoby, które współpracowały ze mną od wielu, wielu miesięcy, niektórzy nawet ponad rok, poznali ten system w formie agencyjnej, który tu właśnie Ci przedstawię i stwierdzili, że jest dla nich na tyle przydatny, że chcą po prostu mieć go na własność bez płacenia agencji miesiąc w miesiąc. I tutaj pierwszym takim uczestnikiem jest Klaudia, która pisze: Cześć, w poniedziałek zmieniłam kampanię na kurs popołudniowy i już dzisiaj jest 10 osób. W dodatku przeszkoliłam dziewczynę, która u mnie pracuje i sama obdzwania wszystkie kontakty. Tak, i tutaj dla Klaudii delegowanie jest wielkim sukcesem. I o co tak naprawdę chodzi? Klaudia pozyskała w niecały tydzień 10 nowych osób, kursantów na kurs jogi dla początkujących. Jest to kurs składający się właśnie z 8 zajęć na przestrzeni miesiąca, czyli 2 razy w tygodniu. I taką grupę Klaudia pozyskała w niecały tydzień, a do tego nie musiała sama wykonywać tych telefonów, ale również nauczyła swojego pracownika na bazie naszych szkoleń sprzedażowych, bo również zapewniamy takie szkolenia sprzedażowe, pokazując Ci, jak możesz oddelegować proces pozyskiwania takich klientów, tak? Czyli Klaudia tutaj jedyne, co musiała zrobić, to ustawić nasz system właśnie reklamowy na pozyskiwanie nowych kontaktów, który zajmuje od 30 do 40 minut, a następnie przekazać też szkolenie sprzedażowe, które również my oferujemy swojemu pracownikowi i takim oto właśnie takimi działaniami uzbierała grupę na ponad 6000 złotych. Następnie mamy Emilię i tutaj Emilia po małych perturbacjach z reklamą mam już uzbieraną połowę grupy, tak? I tu właśnie warto sobie powiedzieć, że marketing, reklamy to jest coś, co wiecznie się zmienia, wychodzą różne problemy. Trzeba, załóżmy właśnie wprowadzać nowe rozwiązania, ale od tych rozwiązań i pomocy jesteśmy właśnie my, tak? Dajemy Ci już gotowy system oraz dotrzymujemy wszelkiego kroku tak, abyś mogła z tego systemu w pełni korzystać. Nawet jeżeli pojawią się jakieś problemy, jakieś zmiany w Facebooku, w reklamach i tak dalej, to właśnie ten program jest po to, aby dawać Ci tak naprawdę esencję, tak? Na bieżąco pokazywać, jakie są zmiany i jak możesz skuteczniej swoje grupy tutaj promować.
Dodatkowo dodała, że dziewczyny, które się zgłosiły, to petardy, czuję, że to będzie fajny czas. I to jest bardzo częsty komentarz, jeżeli właśnie chodzi o nasz system, ponieważ nasz system zbiera dla Ciebie właśnie uczniów na bazie tworzenia relacji, tak? Więc Ty masz możliwość poznać każdą, załóżmy, kobietę, która dołącza do Twojego kursu, zbudować z nią więź już na poziomie rozmowy, że w momencie, kiedy ta grupa startuje, masz poczucie, że po prostu znasz się z każdym z uczestników, a to przekłada się momentalnie na przedłużanie karnetów i tworzenie grup długoterminowych, bo to właśnie chcemy osiągać, abyś mogła budować swoje studio na bazie klientów długoterminowych, a nie takich, którzy przychodzą tylko na pojedyncze bądź darmowe zajęcia. Następnie jest Kasia. 12 miejsc, szósty dzień kampanii. To pierwszy kurs, jaki Kasia zrobiła. Popracowaliśmy w naszym programie nad tym, aby podnieść te ceny, więc zobacz tutaj ten kurs właśnie miesięczny Kasia wyceniła na 750 zł. Więc tutaj za zajęcia tak naprawdę wychodzi prawie że 100 zł za pojedyncze zajęcia i ma już 11 zapisanych pań i jeszcze dwie panie muszę obdzwonić, zatem uważam, iż grupa już się zebrała i tak też się stało. Kasia zebrała swoją właśnie pierwszą grupę, 12 miejsc w niecałe 6 dni, tak? Jakby do tej pory żadna metoda nie pozwalała uzyskać takich wyników, aby w tak krótkim czasie zebrać taką liczbę osób w takiej cenie, tak? Nie zbieramy tutaj osób na pojedyncze zajęcia na 40 zł, na karnet za 250 zł, ale na 8 zajęć za 750 zł i ten system właśnie to umożliwia. Następnie mamy Ewelinę, początek września, zawsze mało aktywny, połowa września jest idealna, tak? I wtedy właśnie wystartowała Ewelina w połowie września, bo właśnie wtedy rodzice mają ustawiony grafik dla dzieci, to również sobie omawiamy, kiedy należy właśnie takie promocje robić. I powiedziała, że ja zrobiłam od 9 września i mam już pełen kurs. Również tutaj Ewelina w nieco ponad tydzień uzbierała całą grupę kursową. I tu należy dodać, że Ewelina nie korzystała wcześniej z naszego systemu, nie była klientką agencji, podobnie zresztą jak tutaj Kasia. Były to właśnie osoby, które pierwszy raz miały styczność z naszym systemem i już po 7 dniach były w stanie wykorzystać pełen jego potencjał. Oraz Dorota, 5 dni kampanii, połowa grupy zapełnione i w jeden dzień tylko już sprzedała 4 sprzedaże. Tak? 4 kursy zostały sprzedane zaledwie jeden dzień, czyli tutaj 2000 zł ponad wpłynęło na konto Doroty w jeden dzień. No i dlaczego to jest takie skuteczne, tak? Pierw powiedzmy sobie w ogóle, dla kogo jest ten program, a dla kogo nie jest. Więc ten program na pewno jest dla nauczycieli jogi, pilatesu, tańca lub innych form zajęć grupowych. Niezależnie, czy właśnie wykonujesz którymś z tych dyscyplin, czy może twoją specjalizacją jest body art, może jest to jakaś odmiana jogi, taka jak yoga Iyengara, czy aerial yoga, nieważne. Ważne, że masz salę i ważne, że prowadzisz właśnie zajęcia w trybie grupowym, tak? I ten właśnie system pod takie zajęcia został stworzony. Jest on również dla osób, które chcą rozwijać swoje studio i przyciągać do swojej przestrzeni nowych uczniów co miesiąc. Więc jeżeli planujesz właśnie rozrastać się jako właśnie takie studio, to ten system właśnie do tego służy, aby pozyskiwać nowych klientów. Może miałeś sytuację, gdzie wszystko fajnie szło, przychodzi okres wakacyjny i twoi stali klienci wyjeżdżają na przykład na wakacje i okazuje się, że z grup 12-osobowych nagle masz grupy 3-osobowe i zastanawiasz się, czy ciągnięcie tego biznesu przez wakacje ma jakikolwiek sens i od razu Ci powiem, tak ma, ponieważ w te obecne wakacje, w właśnie te wakacyjne okresy zbieraliśmy nawet do 2 grup miesięcznie, tak? Czyli ponad 20 nowych osób zapisywało się na kursy do tych szkół, które korzystają z naszego systemu, więc to służy do tego, że wyłamujesz się z ram czegoś takiego jak słaby okres, okres, gdzie jest mniej osób i tak dalej. Coś takiego nie istnieje. W momencie, kiedy używasz tego systemu, jesteś w stanie dotrzeć do konkretnych osób, które właśnie na ten moment potrzebują Twojego rozwiązania. Jest on również dla tych, którzy chcą skutecznie zbierać grupy na kursy, zajęcia dzienne, wyjazdy oraz warsztaty, więc niezależnie jaką formę prowadzisz, to tak naprawdę czy potrzebujesz dokokpitować kilka osób na zajęcia dzienne, czy chcesz wystartować z jakimś nowym, innowatorskim kursem, chcesz przekazać właśnie swoją pasję, swoją ekspertyzę nowym osobom, bądź właśnie szykujesz jakiś wyjazd lub warsztat, to ten system również pozyskuje te osoby dla Ciebie, generuje dla Ciebie gotowe kontakty, a jedyne co Ty musisz zrobić, to podnieść telefon i z taką osobą się skontaktować, która już wie, o co chodzi i jest chętna na zakup Twojej usługi. Dla osób, które podchodzą na serio do swojego biznesu i chcą zadbać o aspekty biznesowe w swojej szkole. Ponieważ tutaj Grow and Flow, ten program nie jest wyłącznie oparty na samym narzędziu. To narzędzie jest mega cenne. Ono pozwala Ci pozyskać nowych uczniów, ale również tutaj aktywnie pracujemy nad tym, jak to studio mądrze rozwijać. Czyli tak jak Ci pokazałem na przykład powyżej, Klaudia, która postanowiła nie poświęcać już, nie wymieniać swojego czasu na nowych klientów, ale oddelegowała taką grupę, powiedzmy Ashtanga Yogi, oddelegowała ją do nauczyciela Ashtanga Yogi, który już wykonywał telefony i sam dla siebie zbierał grupę, która odbywała się, gdzie zajęcia odbywały się właśnie w studiu Klaudii, tak? Czyli tutaj uczymy się tego, abyś pracowała nad swoim biznesem, a nie w swoim biznesie. Bo zapewne jeżeli pracowałaś w jakiejś dużej firmie, chciałaś właśnie zrobić coś swojego, wystartować jako nauczyciel jogi, nauczać ludzi jogi i żyć z tego, okazało się bardzo prędko, że masz również bardzo wypchany grafik i w momencie, kiedy wyjeżdżasz, załóżmy, na krótki urlop, czy potrzebujesz krótkiej przerwy, to całe Twoje studio leży. A tutaj pracujemy nad tym, żeby Twoje studio również funkcjonowało bez Ciebie, tak? Aby nauczyciele również mogli prowadzić zajęcia i zbierać grupy, nawet kiedy Ty sama w tym nie uczestniczysz. Więc jeżeli traktujesz swój biznes na serio, chcesz rozbudowywać swoje studio o kolejnych nauczycieli, chcesz wychodzić z nowymi ofertami, to ten program również jest dla Ciebie. Oraz dla nauczycieli, którzy nie chcą spędzać długich godzin na tworzeniu rolek i postów. W tym systemie w ogóle się w to nie bawimy. Jeżeli jesteś osobą, która lubi robić posty, rolki, nagrywać codziennie coś na Instagramie, na Facebooku, super, droga wolna. Jeżeli jednak czujesz, że Twoją misją jest głównie nauczanie, prowadzenie studia i zapraszanie nowych ludzi do swojej przestrzeni, to tutaj jedyne, co musisz robić, to odbywać już rozmowę telefoniczną z osobami, które są zainteresowane Twoimi usługami oraz dla tych, którzy spróbowali już wszystkich innych form zbierania grupy, czyli może już próbowałaś ulotek, promowania wydarzeń, billboardów, darmowych zajęć i tak dalej, ale bez większych efektów i czujesz, że musi być coś skuteczniejszego, że musi być jakaś skuteczniejsza metoda, to właśnie ten program jest dla Ciebie, jeżeli już przeszłaś przez te drogi, wiesz, że nie są na tyle skuteczne, wiesz, że dużo pieniędzy inwestujesz, a nie widzisz konkretnego zwrotu z inwestycji, no to właśnie tutaj jest dla Ciebie odpowiedź. I teraz pokrótce, jak wygląda droga w momencie, kiedy dołączasz do naszej społeczności Grow and Flow i chcesz właśnie budować na tej podstawie swoje studio. Więc na samym starcie po dołączeniu jest wprowadzenie do programu. Dowiadujesz się, z jakich narzędzi będziemy korzystać, jakie są zasady programu. Wszystko od A do Z jest Ci pokazane, gdzie założyć konto i tak dalej, krok po kroku. I mówię od razu, że jest to zrobione w bardzo sposób intuicyjny, ponieważ moim zamiarem, tworząc ten program, było to, że nawet osoba, która nie posługuje się biegle komputerem, nie chce spędzać nad tym dużo czasu, będzie w stanie przejść przez te wszystkie kroki, a mało tego, pamiętaj, że zawsze masz wsparcie na żywo na każdym etapie naszej współpracy. I takim pierwszym modułem jest właśnie mindset nowoczesnego właściciela studia, więc tutaj rozbijamy wszelkie blokady cenowe, czyli że nikt na pewno nie zapłaci tyle za mój kurs, na pewno nie ma na to tyle osób, albo ja mieszkam w małym mieście, albo ja mieszkam w dużym mieście, gdzie jest duża konkurencja i tak dalej, i tak dalej. Rozbijamy to kompletnie, ponieważ uwierz mi, pracuję z ludźmi, którzy prowadzą studia w takich miastach, gdzie jest 2,5 tysiąca mieszkańców oraz z takimi, którzy prowadzą studia w Warszawie i ten system działa i tutaj, i tutaj. Po prostu należy wiedzieć, w jaki sposób to działa i tutaj właśnie na tym etapie rozbijamy wszelkie blokujące przekonania, aby dalej móc wejść na nowy poziom. I następnie właśnie uczymy się tworzenia unikalnej oferty, ponieważ oferta dzisiaj to jest wszystko. Jest bardzo dużo studiów czy szkół jogi, pilatesu i tak dalej. I każdy oferuje gdzieś to samo, niczym się nie wyróżniając na rynku. A tutaj próbujemy właśnie wyróżnić naszą ofertę, nasze studio i robimy to właśnie poprzez stworzenie skutecznej, unikalnej oferty, która trafia do tych osób, do których trafić powinna. Tak więc naszym zainteresowaniem nie jest tu, żeby trafić do całego miasta, żeby nagle 10 tysięcy osób przyszło do naszego studia. Tobie tak naprawdę na dzień dzisiejszy jest potrzebne 10, 20, 30, może 40 osób konkretnych, z konkretnym celem, które widzą wartość w Twoim studiu i właśnie tego typu osoby chcesz przyciągnąć do swojego studia, tak? Więc tu jeżeli stworzymy unikalną ofertę, która rezonuje z Tobą, którą właśnie czujesz całym sercem i wiesz, że może ona pomóc innym ludziom, to dopiero wtedy przechodzimy do tworzenia reklam od A do Z. I tutaj również otrzymujesz serię praktycznych filmów. I od razu powiem, moim zadaniem nie jest zrobić z siebie marketingowca, tak? Moim zadaniem nie jest, abyś Ty znała się na wszystkich tych algorytmach, na reklamach i tak dalej. Ty jesteś nauczycielem ruchu. Tak? Czy to jogi, czy pilatesu, nieważne. Ty zaczęłaś robić to, co robisz dzisiaj, ponieważ gdzieś poczułaś zamiłowanie do pomagania innym poprzez właśnie ruch, poprzez daną praktykę. Dlatego moim zadaniem jest tą drogę Ci uprościć. Daję Ci wyłącznie wyrywek całego tego świata marketingu, tych wszystkich lejków i tak dalej, i tak dalej. I daję Ci wyłącznie tylko to, co jest Ci potrzebne na ten moment, aby pozyskiwać uczniów. Cały ten szum dookoła odsiewamy i pozostajesz z jednym prostym systemem, który pozwala Ci zapełniać grupy, tak? Więc tego typu system możesz poznać nawet w 3-4 godziny i opanować go do tego stopnia, aby rzeczywiście pozyskiwać nowych uczniów. I tutaj od siebie również dorzucam gotowe szablony. Więc jeżeli nie jesteś, powiedzmy, grafikiem, nie umiesz pisać tekstów sprzedażowych, reklamowych i tak dalej, ode mnie otrzymujesz już gotowca. Nie musisz nic wymyślać. Poprzez przeprowadzenie ponad 800 kampanii dla szkół jogi i pilatesu jestem w stanie powiedzieć, co działa, co nie, dlatego wybieram te grafiki, które działają, wybieram wszelkie opisy, które działają i udostępniam je Tobie, żebyś Ty nie musiała już testować, szukać, czy to zadziała, czy nie. Daję Ci to, co na pewno działa, co robi wyniki. Jedyne to, co Ty musisz zrobić, to wgrać to na swoje konto reklamowe i też pokazuję Ci tutaj krok po kroku, jak to zrobić. Dodatkowo następnie ustawiamy automatyzację, ponieważ zobacz, to, że zrobiłaś reklamę, no to teraz te kontakty gdzieś będą wpadać. I normalnie takie agencje pozostawiają Cię z tym, abyś pobierała sobie, załóżmy, takie kontakty gdzieś z Facebooka, ściągała arkusze i tak dalej, ale nie tutaj. Dla mnie liczy się prostota i oszczędność Twojego czasu. Dlatego ustawiamy tutaj, uczymy się ustawiać automatyzację, gdzie będziesz dostawała na swój telefon właśnie tego typu powiadomienie. Zobacz. Oczywiście tutaj zasłoniłem wrażliwe dane, ale wygląda to mniej więcej tak, że dostajesz właśnie takiego ala SMS-a na swój telefon z notką: pozyskaliśmy nowy kontakt, skontaktuj się z nim jak najszybciej i tak jak widzisz, jest tutaj pani Alicja, jest jej numer telefonu oraz jej e-mail, tak? I z taką osobą możesz od razu, jak Ci wyskakuje na telefonie, kliknąć w numer, zadzwonić i zaprosić ją już na swój kurs. To jest takie proste. Bez żadnego ściągania, szukania, bez żadnej zabawy. Ta komunikacja musi być dla Ciebie prosta i jak najbardziej oszczędna, że jeżeli akurat masz chwilę czasu między zajęciami, widzisz, że wpadły dwa kontakty, możesz od razu się z nimi skontaktować i dokonać sprzedaży. Ale teraz możesz pomyśleć, że nie jesteś gotowa na taką sprzedaż telefoniczną, bo przecież nigdy nie byłaś sprzedawcą. Dlatego może właśnie robisz jogę, bo byłaś <laughs> zmęczona całą tą sprzedażą, nie chcesz w to wchodzić i tak dalej. Spokojnie. Dlatego tutaj stworzyłem dla Ciebie skuteczną sprzedaż 2.0 i jest to sprzedaż relacyjna. Klienci, którzy zaczynali z nami właśnie współpracę, najbardziej obawiali się tych telefonów, jak oni będą rozmawiać z tymi ludźmi. Natomiast po tym szkoleniu zobaczyli, że sprzedaż relacyjna jest naprawdę prosta i przyjemna, ponieważ tutaj właśnie masz okazję poznać swojego przyszłego ucznia, posłuchać, jakie ma problemy, z czym się zmaga i czy Twój kurs będzie dla niego odpowiedni. Właśnie na tym etapie tworzą się wspaniałe więzi z Twoimi przyszłymi uczniami i tak jak wcześniej pokazałem, już w momencie, kiedy taka osoba przychodzi do Ciebie na salę, ma wrażenie, że Ciebie zna, bo odbyła z tobą krótką rozmowę telefoniczną i Ty byłaś w stanie być właśnie tym ekspertem, doradcą w sprawie jej pierwszego kursu jogi, pilatesu, tańca czy każdej innej formy ruchu. I jeżeli już to przerobisz, to pozostają nam warsztaty grupowe. I właśnie na tych warsztatach spotykamy się co tydzień, w każdą środę o godzinie 10. I tu spotykamy się po pierwsze, aby rozwiązywać dane problemy, jeżeli są jakieś z kampanią aspekty techniczne, może coś Ci nie działa, nie do końca coś zrozumiałaś, ustawiłaś kampanię, ale nie ma kontaktów, to właśnie do tego służą te warsztaty, tak? Ponieważ moim priorytetem jest to, abyś Ty po tych 3 miesiącach była w pełni przekonana do tego, że wiesz, jak ten system działa, aby on dla Ciebie zarabiał i żebyś nie miała żadnych wątpliwości co do skuteczności Twoich kampanii, więc tutaj zawsze możesz liczyć na naszą pomoc. A druga część warsztatów zawsze zamienia się w taką burzę mózgów, gdzie właśnie zaczynamy myśleć o tym, jak można poprawić aktualną sytuację w studiu, tak? Jakie zajęcia można dodać, jak można zmienić grafik, jak podnosić ceny, jak wprowadzać nowe kursy, jak docierać do odpowiednich osób, które chcemy robić, jak łączyć, załóżmy, kursy z wyjazdami, jak promować swoją szkołę bardziej właśnie lokalnie i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę są to mega wartościowe warsztaty i zawsze tutaj osoby są bardzo wdzięczne za to, że w ogóle tego typu tematy poruszamy, ponieważ na ten moment nie ma takiej drugiej grupy w całej Polsce, gdzie biznesowo nauczyciele jogi by się właśnie spotykali i razem rozważali na temat tego, jak podnieść standardy swojej szkoły i jak dostarczać jeszcze większą wartość swoim uczniom. I teraz w takiej 3-miesięcznej subskrypcji, co się wiąże? Właśnie dostęp do zamkniętej społeczności, gdzie jesteś już częścią osób, które aktywnie pracują nad swoim biznesem, cotygodniowe spotkania na żywo, o których przed chwilą wspomniałem, oraz wsparcie na czacie, tak? Na czacie oraz właśnie na żywo na naszych spotkaniach, więc tutaj nie musisz czekać całego tygodnia, jeżeli coś Ci nie działa. Wystarczy, że napiszesz na czacie, a ja bądź właśnie inni uczestnicy programu chętnie Ci pomożemy, abyś od razu mogła wprowadzać zmiany w swojej kampanii, tak? I tutaj krótkie komentarze właśnie, chociażby od Tiny. Napisała, że może to średni sukces, jednak mega dzięki za dzisiejsze spotkanie, czuję się dużo lepiej niż przed. Oraz Emilia, że dzisiaj był ogień, dzięki wszystkim za to spotkanie. Naprawdę te spotkania potrafią dużo poukładać w głowie, ponieważ jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna, a tutaj często mamy 6, 7 czy nawet 10 głów jednocześnie, więc na pewno ta wartość jest wtedy dużo, dużo większa i nawet jeżeli Ci się wydaje, że masz jakiś problem nie do rozwiązania, bądź jest ciężki, no to właśnie z nim warto przyjść na te spotkania i zawsze w 100% wyjdziesz na pewno z jakąś dodatkową perspektywą. Otrzymujesz również dostęp do biblioteki obecnych szkoleń, które się znajdują już w programie, oraz przyszłych mini szkoleń i warsztatów, które planuję wydawać. I te właśnie mini szkolenia i warsztaty będą normalnie płatne dla ludzi spoza społeczności, ale za to, że jesteś tu z nami, chcesz się rozwijać, to te szkolenia przysługują Tobie już właśnie w cenie, tak? Szkolenia typu właśnie z podnoszenia cen, z delegowania, stworzenia nowych ofert, budowania społeczności wokół swojej szkoły i tak dalej, i tak dalej. Właśnie tego typu szkolenia już się zawierają lub będą się zawierać w tym pakiecie. Więc jeżeli czujesz, że jest to rozwiązanie dla Ciebie, że szukałaś takiego miejsca, przede wszystkim szukałaś takiego narzędzia, aby w końcu być pewną, że jeżeli ruszasz z daną grupą kursową, to na pewno będą na nie osoby, aby uniknąć sytuacji, że ogłaszasz powiedzmy kurs jogi od podstaw, mija miesiąc i zapisały się dwie osoby i musisz przekładać terminy, bądź właśnie już miałaś opłaconą salę i jesteś tak naprawdę na minusie, to właśnie ten program i to narzędzie jest dla Ciebie. Jeżeli chciałabyś porozmawiać i upewnić się, czy na pewno skorzystasz w pełni z tego programu lub masz jeszcze jakieś pytania, umów darmową rozmowę poniżej. Ta rozmowa służy do tego, abyśmy się lepiej poznali, ponieważ ja również będę z Tobą współpracować podczas całego tego programu i chcę mieć pewność, że na pewno na 100% ten program dla Ciebie zadziała, wyniesiesz z niego wartość, więc rozmowę możesz właśnie umówić poprzez mój kalendarz, klikając albo w link poniżej, albo właśnie w przekierowanie do kalendarza, w zależności gdzie oglądasz ten film i wtedy będziesz mogła się upewnić, czy jest to odpowiedni wybór dla Ciebie. Tymczasem to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za Twoją uwagę i mam nadzieję do zobaczenia. Cześć.